Cześć, witam Was na kanale Salar Fly Fishing. Dziś opowiem Wam o ciekawym kołowrotku firmy Lamson. Firma Lamson znana jest od wielu lat z produkcji bardzo udanych kołowrotków z świetnym hamulcem, z dożywotnią gwarancją i w zeszłym roku serię Liquid, taką bardzo popularną, budżetową serię, wzbogacił model o dużo mocniejszym hamulcu przeznaczonym do łowienia grubych ryb. Ten model to Lamson Liquid Max. Co mamy w tym kołowrotku i co tutaj się zmieniło? Pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, to jest kołowrotek w klasie 10. To jest konstrukcja Ultra Large Arbor. Co to znaczy? To znaczy, że średnica szpuli jest bardzo duża, ta wewnętrzna. Co to nam daje? To nam pozwala bardzo szybko zwinąć linkę, kiedy holujemy większą rybę i automatem, kiedy tą dużą rybę będziemy pompować, jesteśmy w stanie jednym obrotem korbki tej linki zwinąć więcej, dzięki temu, że ta średnica jest większa. Co o tym likwidzie mogę powiedzieć? Tradycyjnie kołowrotki liquid wykonywane są metodą odlewu wysokociśnieniowego die-cast i później obrabiane. Natomiast tak jak w zwykłym modelu Liquid hamulec jest robiony w Stanach i montaż jest w Stanach, to tu tego Maxa wyróżnia to, że tutaj mamy hamulec z modelu Cobalt, czyli mamy bardzo mocny hamulec, bardzo precyzyjny. Cobalt to była seria, gdzie te, o, patrzę, czy mi się to uda odkręcić, gdzie te kołowrotki kosztowały tam chyba około 4000 zł. No, luzujemy nakrętkę i zobaczcie, mamy tutaj w pełni zabezpieczony, zabudowany, bardzo mocny hamulec. Pokrętło tego hamulca jest bardzo wygodne, także nawet w trudnych warunkach, mokrą ręką bez problemu jesteśmy w stanie go wyregulować. Rama ma specjalną konstrukcję, jest wzmocniona. Stopka kołowrotka jest tutaj w jednej konstrukcji, w związku z powyższym nie jest to jakiś dodatkowy dokręcany element. To pokrętło bardzo wygodne. Kołowrotek jest dostępny w dwóch kolorach. To są kolory Tidal i Cadet. Ten z takim błękitem to jest właśnie Tidal. A w pudełku, co ciekawe, znajdziemy Coś takiego. Do czego to może służyć? No, sam na początku nie wiedziałem, ale dość szybko, jak zdjąłem tylko szpulę, zrozumiałem. Posłuchajcie, to jest kluczyk, który pozwoli nam rozkręcić ten hamulec. Hamulec ma normę wodoszczelności IPX8, w związku z powyższym marna szansa, żeby się tu cokolwiek dostało do środka. Natomiast gdybyśmy na przykład chcieli obrócić bieg hamulca, no to należałoby to łożysko tutaj wyciągnąć. Nie wiem, czy mi się to tak łatwo uda, bez dodatkowych narzędzi. O, wychodzi. I to łożysko musimy obrócić po prostu o 180 stopni, wtedy kierunek działania hamulca nam się zmieni. Natomiast skręcając, warto to łożysko tutaj wpasować, o, w ten sposób, i dopiero nakręcić nakrętkę, bo wtedy jest 100%. Tu jest oczywiście dodatkowa uszczelka. Sam hamulec, tak jak mówię, to jest ten z modelu Cobalt, bardzo mocny, oparty na opatentowanej technologii teflonowego stożka. No i oczywiście są karbonowe podkładki w technologii Carbon Peak. Oczywiście jak to zakręcimy, tym kluczykiem dokręcamy do oporu hamulec, no i już mamy, że tak powiem, albo obrócony bieg, albo jakbyśmy chcieli go doczyścić. Tutaj przykręcamy szpulę. No piękny dźwięk ma ten hamulec. Oczywiście w komplecie mamy neoprenowy pokrowiec, no i hamulec bardzo mocny, także to na największe morskie potwory, jakbyśmy chcieli zapolować czy na GT, czy na tarpony, czy na tuńczyki, to takim kołowrotkiem można się już spróbować wyposażyć w taki kołowrotek i z takimi rybami zmierzyć. Występuje w trzech rozmiarach ten model Liquid Max. To jest szóstka, ósemka i dziesiątka. Szóstka dedykowana jest do linek 6-7, natomiast ta średnica, o której mówiłem, to jest 108 mm, czyli w kołowrotku klasy 6-7 mamy średnicę znaną z kołowrotków mniej więcej w klasie 9-10. Więc to jest ten Ultra Large Arbor, o którym mówiłem. Sama tutaj średnica to jest 25 mm, waga kołowrotka w klasie 6-7 to 198 gramów. I na niego nawiniemy linkę szóstkę i 150 yardów podkładu 20-funtowego. Na ten średni w rozmiarze, czyli max 8, dedykowany do linek 8-9, średnica 117 mm.
Waga to jest 227 gramów i nie są te kołowrotki jakieś ciężkie. Na niego nawiniemy linkę ósemkę i 250 yardów podkładu 20-funtowego. A na ten największy z serii, który mam tutaj, czyli na Maxa dziesiątkę, nawiniemy linkę dziesiątkę lub jedenastkę. Ta średnica, o której Wam mówiłem, 127 mm. Mało który kołowrotek w tej klasie ma aż tak szeroką szpulę i daje nam taką możliwość szybkiego nawijania. Automatem linka też się mniej skręca, mniej plącze i automatem ma dłuższą trwałość, jak jest w takich szerokich, wielkich zwojach. 127 mm, 28 mm szerokość, 255 gramów wagi i pod linkę dziesiątkę nawiniemy 250 yardów podkładu 30-funtowego. Także jest to już maszynka na spore ryby. Oczywiście do kupienia w sklepie Salar i tradycyjnie dziś dla szczęśliwcy, dla pierwszego klienta, który zamówi kołowrotek Liquid Max, mamy 15% rabatu. Proszę w polu komentarza w zamówieniu wpisać max 15. Widzę, że podobają Wam się te nasze promocje dla widzów naszego kanału na YouTubie. Także zapraszamy Liquid Max dzisiaj, ale tylko dziś, do kupienia 15% taniej. Zapraszamy do sklepu Salar. Cześć!